Witam, pozdrawiam <laughs> ogólnie. Pozdrawiam Cię, Michał, i pozdrawiam Zetona, Puszka. Przepraszam za moje oczy, wiem, że wyglądam, jakby ktoś mi nieźle, może teraz już nie, ale ktoś mi nieźle przywalił. To są moje zdobycze. Chciałeś, żebym Ci je pokazał, może nagram filmik. Ogólnie tu brakuje, no właśnie tych rogów, no. <laughs> Sobie nie wybaczę, bo obiecałem pani Ani z biblioteki, że jej dam za książkę, którą mi obiecała, Na zachodzie bez zmian, bo ogólnie wypożyczyłem sobie taką książeczkę i ogólnie jeszcze dwie tak i dwie inne. To jest zakładeczka, wiadomo, trzeba dbać o książki jeszcze z biblioteki, to mówię, kurczę, no. I to mniej więcej one tak się prezentują. Może tak odwrócę. Pozdrawiam Zetona, Puszka, ciebie, Michał. Wiem, że może czekasz na zdjęcia, ja postanowiłem nagrać filmik. Proszę bardzo, jeśli pozwolisz, wrzucę to do relacji. I naprawdę dziękuję, że tak miło mnie przyjęli wiele osób i tobie też na grupie leśnej Bushcraft Leśni Ludzie. Przepraszam, wyleciała mi, bardzo przepraszam, bo wyleciała mi nazwa z głowy, ponieważ mam problem z oczami, gdyż no, lewe oko mi spuchło i teraz już może nie. Później prawe oko mi zaczęło boleć, mówię, zdejmuję tą soczewkę, a przecież wiadomo, no na ślepo to do lasu nie pójdę, no. Kupię soczewki gdzieś po nowym roku i wtedy idę do lasu. Jak to gdzie? Włóczykij zawsze magister, Włóczykij Filipek. Dziękuję wszystkim. I zawsze jak zwykle musimy kiedyś wyskoczyć razem w teren, do lasu, a gdzie indziej. Pozdro.